Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Witam Was na nowym odcinku kanału Farmazony, kochani. Takim mocno popołudniowo-wieczornym. W farmazońskiej kuchni na odcinku pod tytułem Bogactwo. Serdecznie zapraszam wszystkich na wstępie tego odcinka na farmazonkowego Vinteda, który wspiera ten kanał i przyczynia się, że będzie on trwał, kochani, do wieczności. <laughs> Kochani moi, jak się macie? Ja tutaj pichcę sobie obiadek. Stwierdziłam, że zrobię sobie na 2 dni, ale nie zrobię sobie na 2 dni. Wiecie dlaczego? Bo obiad, nawet to samo, gotowane na świeżo, to jest zupełnie inna historia, niż jakbym już miała sobie zrobić to wszystko na 2 dni. Ekskluzywnie się czuję, bogato. Przyszłam z taką, jak bogacze, torbą ekologiczną, w której mam takie produkty spożywcze, które mnie interesowały. I chciałam Wam pokazać na dowód tego, że zawsze jesteś bogaty. Zawsze jesteś bogaty w coś. Tylko ta definicja durna bogactwa, którą masz, to jest ta, którą na social mediach widać. Czyli to, co robi tam rudy, łysy czy opalony. Ty nie jesteś od nich gorszy, dlatego że masz inne rzeczy, że robisz coś innego. Nie musisz być jak oni. Zawsze jesteś bogaty w to, co ciebie aktualnie otacza. To jest twoje bogactwo. Nie musisz być tak jak oni. Kochani, jestem bogata w czekoladę Wedel. Gorzką. Bo ludzie, którzy chodzą na siłownię, to takie rzeczy mogą tylko jeść, nie? Jestem bogata w pasztet Profi z papryką, prawda? Może to nie jest jakiś super produkt, ale no cóż. Jestem bogata w papierową ekologiczną torbę z własnego sklepiku. Jestem bogata, kochani, w winogrona bezpestkowe, przepięknościowe. No patrzcie, jakie one piękne, jakie to jest bogactwo. Jestem bogata w cukinię.
W sałatkę meksykańską Rio Frutti di Mare. <laughs> Chleb żytni taki z ziarenkami, bo innego nie jadam, bo to tam są teraz, wiecie, jakieś robaczki. Czekajcie, bo muszę jeszcze ważną rzecz. Jestem bogata, moją ulubioną rzecz, czyli że nie muszę gotować ziemniaków. Ziemniaczki ja na nie mówię ziemniaczki piri piri <laughs> z Biedronki. One są naprawdę super smaczne. Otwierasz, kroisz i już masz. I po prostu nie stoisz w nieskończoność nad garami. No. I jeszcze mnie naszło takie coś, kochani, z tym bogactwem. Czy zauważyliście, żeby bogaci ludzie, ci, którzy są przedstawiani w Stratrixie i w świecie za bogatych, kiedykolwiek siedzieli i udzielali jakichś porad takich życiowych, większych, no tak średnio, nie? Bo w dzisiejszych czasach to jest teraz taki czas, kiedy bez lipy każdy musi robić coś dla jedności. Więc taki Kowalski musi coś robić i musi się zapytać siebie, co mogę zrobić dla dobra całego stworzenia, dla dobra wszystkich, żeby się przyczynić, żeby nie być tylko takim ego Kowalskim, tylko takim Kowalskim jak Einstein, czy wiecie, to tam był jeszcze Tesla, chociaż ten biedny to tak średnio skończył, nie? Jakoś nie zamanifestował sensownie swojego końca. No to co ja mówiłam? Aha, że no każdy teraz musi się dzielić swoją wiedzą, więc tacy bogacze powinni powiedzieć reszcie ludzkości, żeby wreszcie wszystko wyrównać i wszyscy byli bogaci, jak oni do tego bogactwa doszli. Jakie jest know-how na bogactwo. Jednakże, jak zdążyłam zauważyć, no taki Rudy na przykład to się nie bardzo chce dzielić, czy tam jakiś inny łysy, tak za bardzo, nie? Tylko jedyne co robią, to się z tym bogactwem pokazują i obnoszą. Żeby reszta ludzi, żeby ich dupa bolała, że oni są bogaci, a reszta nie. A powinni po prostu na przykład do telewizji iść i udzielać porad, jak to zrobić, żeby być bogatym. No, więc ja wam powiem taką sprawę. Żeby być bogatym, to trzeba się bogatym czuć. <laughs> I nie umniejszać żadnego z rodzaju swojego bogactwa. Czyli to, co Wam pokazałam przed chwilą. Moje zakupy obiadowe na przykład. To jest, kurde, zajebiste bogactwo. Spokój w domu. Cieplutko. Prawda? Działa kuchenka gazowa elegancka. Zaraz będę sobie robić obiadek i owocki, bo to tak ja lubię na drugie po obiedzie zjeść sobie owocki jeszcze. Wprawdzie trochę późno, ale na te owocki, ale już mniejsza z tym. No, także ja Wam tutaj mówię, jakem farmazonka, porady na bogactwo są takie. Bogatym musisz się czuć, niezależnie od tego, co posiadasz. Bo jak nawet coś posiadasz, a w głowie masz biedę i nie czujesz się bogaty, no to jak się czujesz, tak i jesteś. No. Także, kochani, takie sprawy. Już Wam tu pokazuję, żeby Wam pypeć urósł. Takie mam tutaj pyszności. O, tak. I będę opływać w bogactwo i będę jeść obiad. No. Taka jest moja definicja bogactwa. Spokój i to, co aktualnie w chwili obecnej masz i posiadasz i w jakim zakresie potrafisz się tym cieszyć. Na przykład taką łyżką serduszka silikonową. No. No i kochani, co jeszcze chciałam wam powiedzieć, że ja jako dziecko się wszystkim cieszyłam. Śrubką, robaczkiem, jakimkolwiek pierdołą, nie musiało być to nic takiego aż wielkiego. Po prostu wszystko było dobre. Tak? No. Także życzę Wam bogactwa, kochani, i szczęścia. Buziaczki.